Kolejny mini aquapark we Wrocławiu, inwestycja warta no, ponad trzydzieści milionów, zestaw basenów, bo to są i baseny kubaturowe, trzy baseny w środku i basen zewnętrzny, na czym niezwykle zależało mieszkańcom. E, także staranie mieszkańców, ale także radnych, w szczególności radnego Kłosowskiego, e, to miejsce pnie się do góry i myślę, że będziemy mogli już wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego zaprosić się tutaj i wspólnie spędzać wolny czas. No naszym marzeniem jest, aby powstał podobny obiekt, bliźniaczy obiekt przy szkole numer czterdzieści cztery przy ulicy Wilanowskiej. To jest wschód miasta, a mam nadzieję, że w kolejnej kadencji, nie wiem czy ja, ale, ale rekomendowałbym, aby kolejny prezydent i kolejna rada miejska wytworzyła jeszcze dwa takie miejsca na północy miasta i, i na zachodzie miasta. Mam nadzieję, że, że te obiekty powstaną i wówczas będziemy mogli mówić o zestawie właśnie czterech takich mini aquaparków, dla których tym miejscem centralnym jest duży, rozbudowany, przebudowany aquapark przy ulicy Borowskiej.
Największym atutem to jest właśnie to, że on będzie właściwie zeroemisyjny, ze względu na to, że będzie produkowana energia cieplna oraz energia elektryczna z, z, z gazu, czyli z kogeneracji. No to z, z gazu wiemy, że powstaje tylko y, y, para wodna. W związku z powyższym nie będziemy jakby truli środowiska. Dodatkowo, jeżeli nam zabraknie prądu, na dachu będziemy mieli panele fotowoltaiczne, które też będą nam pomagały wytwarzać prąd.